Stopy Justyny pogrążyły się całkiem w miałkiej, suchej, gorącej topieli, a wzrok jej ze zdziwieniem przesuwał się po tej pustyni, której nie widziała nigdy, na którą też prawie nigdy nie patrzyło żadne ludzkie oko, bo żadna praca, żaden plon i żadna dokądkolwiek prowadząca droga nie przywiodła tu ludzkich kroków i zamiarów. Ale gdy spojrzała na towarzysza swego, większe jeszcze uczuła zdziwienie.
Jan zdjął czapkę i zamyślonymi oczami wodził po nagich szczytach pagórków. Miał postawę człowieka, który stanął na progu kościoła i wpatruje się w ołtarz. Można by myśleć, że nigdzie tyle, ile w tym miejscu, nie czuł się człowiekiem i nigdzie tyle nie doznawał ludzkich, wyższych od codziennego życia, dalekich uczuć i myśli. Dawno tu nie byłem, zaczął też takim głosem, jakim człowiek w progu świątyni przemawia. Może 5, może 6 lat nie byłem. Stryj woli na mogiłę tamtą drogą chodzić, bo raz jak przez te piaski szedł, twarzą wprost na ziemię upadł i z godziny od płaczu ryczał.
Czegoż tak płakał? Ze wzruszeniem, z którego przyczyn jeszcze sobie jasno sprawy nie zdawała, pytała Justyna.
Bo długo chorym będąc, z chaty prawie nie wychodził i pierwszy raz wtedy po swoim wskrzeszeniu te miejsce zobaczył, przez które kiedyś dziś z wielką kompanią jechał.
Zrozumiała i więcej nie zapytała o nic.
Jan ciągle na wzgórza patrząc, sam mówił dalej. Dla mojej pamięci to miejsce jest bardzo ważne, bo ja tu z tego pagórka ostatni raz ojca swego widziałem. Wskazujący palec ku jednemu z pagórków wyciągnął. Widzi pani tam, ten trzeci od boru pagórek. Dniem i nocą, latem i zimą, pusty on stoi i żadne nawet ziółko uczepić się go nie chce. A jednakowoż był kiedyś taki wieczór, że od góry do dołu zdeptały go ludzkie i końskie nogi i łez niemało na niego spadło.
Pan to wszystko dobrze pamięta?
A jakże? Pani wiary dać nie może, jak pamiętam. 7 lat po ten czas skończyłem, 8 mi szedł. To może i nie dziwno, że pamiętam. Uszli już by byli kilkadziesiąt kroków naprzód. Jan znowu twarzą zwrócił się ku pagórkowi i stanął.
Stąd Niemna nie widać, zaczął. Ale my wtedy z tego pagórka 2 godziny, albo może i 3, patrzali na rzekę, którą przepływały czółna i łodzie. Z jednej strony i z drugiej ludzi przywożąc. Od brzegu do brzegu zaś szedł i powracał promek na łodziach, nieduży. Wszyscy przez te piaski przeszli, przejechali. Już ich widać nie było. Wieczór zrobił się majowy. Jak dziś pamiętam, że księżyc dobrze już posunął się do środka nieba i tkwił nad samymi piaskami. Cichość panowała na rzece. Na brzegach tylko w borze słowik śpiewał. W ten czas ojciec pocałował matkę, coś jej poszeptał, a potem mnie z ziemi na rękach swoich podniósł i całować zaczął. Wprzódy nigdy mnie tak nie całował, bo człowiekiem był więcej pochmurnym, niżeli wesołym i częściej w milczącym zamyśleniu pogrążał się, niż okazywał to, co miał w sobie. Całkiem inaczej jak stryj Anzelm, który wesoły był, gadatliwy i cały na wierzchu. Podobno też za tę pochmurność i za te utapianie się w myślach tak nadmiar ojca mego polubił pan Andrzej. Ale w ten czas ojciec dziecko swe żegnający w zamkniętości swej nie wytrzymał. Cisnął mnie do siebie tak mocno, że aż bolało i mało nie 1000 razy mnie pocałował. W tej samej minucie pan Andrzej żegnał się ze swoją żoną i ze swoim synkiem. Stała tem też panna Marta, która w tę porę młoda jeszcze była i kiedy troszkę wprzódy stryja żegnała, święcony medalik jakiś na szyi mu powiesiła. Stało i więcej ludzi różnych ze dworu i z okolicy. Może wszystkich osób ze 20? Nikt tam bardzo głośno nie mówił, ale wszyscy rozmawiali i zrobił się z tego taki gwar, jak kiedy wiele razem rojów pszczół brzęczy. Do tego dwa konie osiodłane i pod pagórkiem tym stojące. Z niecierpliwości prychały kopytami piasek grzebiąc. Kiedy mnie ojciec całować przestał i z rąk na ziemię wypuścił, tego momentu już nie pamiętam. To tylko pamiętam, że zobaczyłem go jeszcze, jak obok pana Andrzeja przez te piaski jechał. Widać, bardzo płakałem i za łzami wprzódy zobaczyć go nie mogłem. Bo w ten czas dopiero zobaczyłem, kiedy już znajdował się na połowie drogi pomiędzy pagórkami a borem. Księżyc tkwił wprost nad piaskami, a w jego światłości Ojciec i pan Andrzej jeden przy drugim, na koniach równej piękności jechali. Jechali oni ani bardzo prędko, ani bardzo powoli. Czapki ich karmazynowym kolorem świeciły, a konie pod nimi podnosiły się równo, równo jak przy muzyce. Nie obejrzawszy się ani razu, piaski na ukos tędy przejechali. Tam. Widzi pani to miejsce, gdzie jodły mieszają się z sosnami? Tam, w tym miejscu, z oczu naszych znikli. Słowik w borze śpiewał.
Wyciągniętym ramieniem wskazał punkt boru, ku któremu właśnie zbliżali się powoli. W miarę zbliżania się do lasu piasek twardniał pod ich stopami. Szli teraz po szeroko rozpościerających się różowatych girlandach wrzosów. Milczeli chwilę. I więcej nigdy już pan ojca swego nie widział?
Raz już tylko. Po tym ostatnim rozstaniu o nim usłyszałem. Pewno dobrze po świętym Janie, a może i około świętej Anny, bo zboże już na polu prawie dojrzewało i gdzieniegdzie żąć je zaczynali. Stali my w okolicy nad samym brzegiem. W tym miejscu, gdzie, wie pani, na naszym podwórku lipy rzędem rosną. Niedużo nas było, może osób kilka, bo inni ludzie na swoich podwórkach zgromadzili się i tak samo jak my, kupkami stojąc, wszyscy ku stronie piasków obróceni, stuków i grzmotów słuchali, co tam toczyły się i turkotały. To dłużej, to krócej, to prędko, to pomaleńku. Jakby z całego nieba pioruny zebrały się i w te miejsce biły. Słowik już w ten czas nie śpiewał, tylko gdzieniegdzie podejmowały się z nadboru chmury wszelkiego ptactwa i jak zwariowane z przeraźliwymi krzykami latały nad borem, nad rzeką, na drugi brzeg uciekając albo też lecąc jak najdalej. Zdaje się na oślep. Nad piaskami zaś ciągle grzmiało, a grzmiało i dopiero przed samym wieczorem grzmoty te zaczęły pomału ustawać, aż i zupełnie ustały, a za to po całym borze poniosły się wielkie ludzkie krzyki i zgiełki. Ja wtedy tak przeląkłem się, że całego mnie trząść zaczęło i mocno uczepiłem się matki, która fartuch przy oczach trzymała i przed sąsiadkami, co do niej z szeptami przybiegły, po cichu lamentowała. Potem jednakowoż i krzyki zamilkły. Noc nastała. Widać, że niebo chmury zaległy, bo zrobiło się bardzo ciemno. Ale pomimo nocy ludzie wciąż kupkami na swoich podwórkach stali albo siedzieli, ku piaskom patrząc. A na miejsce tych ptasich wrzasków, które rozlegały się we dnie, po całej okolicy w ciemności nocnej rozeszły się szepty ludzkie, szumienie wiatru naśladujące.
W tej cichości i w tym szumieniu posłyszeli my jednakże na przeciwnym brzegu rzeki wielkie pluśnięcie wody, a potem już ciche, ale ciągle jednostajne, jednostajne pluskanie. Ktoś dziś do wody skoczył, płynął, rzekę przepłynął i spod lip naszych widać było cień jakiś wstępujący pod górę, to prędko, to pomału, aż ostatni raz skoczył i wprost przed nami stanął. Matka przeżegnała się, krzyknęła Andzel i zakręciła się na miejscu jak nieprzytomna. Ale stary Jakub, który jeszcze w ten czas niezupełnie był wariatem, wziął stryja za rękę, do chaty go zawiódł i światło rozniecił. Kupka też ludzi wcisnęła się do chaty. <laughs> Mnie znowu trząść zaczęło, kiedy na stryja spojrzałem. Jezu drogi, jak on wyglądał. Twarz miał czarną jak u murzyna i tylko oczami wilczymi błyszczącą. Odzież calutką w dziurach, rękę jedną upuszczoną i bezwładną, a z włosów i z odzienia woda mu potokami ciekła. Dyszał tak, że słowa wymówić nie mógł i tylko kiedy niekiedy tak stękał, jakby w nim co pękało. Ludzie koło niego szeptali, pytali, nawet go za ręce i odzież targali, on nic. Raptem na mnie spojrzał i łzy potokiem siekły mu po uczernionej twarzy. Za kołnierz od koszuli mnie schwycił i tak nagle do siebie przysunął, że aż krzyknąłem ze strachu. A potem zaczął do mnie mówić. Z początku niewyraźnie mówił, że i zrozumieć nie mogłem, ale potem nie wiem czemu zrozumiałem, że on mnie każe do dworu korczyńskiego lecieć, do pana Benedykta, który teraz w domu siedzi, i powiedzieć jemu: o Jezu drogi, powiedz ty jemu, że pan Andrzej tu i na czoło sobie pokazał, a twój ojciec tu i na piersi sobie pokazał. A potem jeszcze dołożył, obydwóch nie ma. I spytał się mnie, zrozumiałeś? Zrozumiałem. Zrozumiałem tak dobrze, że do dziś dnia. Do dziś to wspomnienie rwało mu głos w piersi, która kiedy indziej tak rozgłośne pieśni na pola rzucała.